Dobra, słuchajcie, proponuję, żebyśmy tam wszyscy razem wrócili. W trójkę odbijemy waszych rodziców, zobaczycie.
No dobra, no to zróbmy to, Mikołaju, mam nadzieję, że nam się uda.
To ryzykowny pomysł, ale na razie nie widzę innego.
Zobaczmy, czy damy radę, ale tak bez żadnych sprzętów?
Spokojnie, mam swoją laskę.
No, okej. Ej, Zuzia, Mikołaj jest bardzo pewny siebie.
To przecież on jest świętym Mikołajem, zna różne triki, zaufaj mu.
Dobra, już tutaj wchodzę. Uwaga, o, trochę za gruby jestem, ale dałem radę. Nikogo tam nie ma.
Nikogo nie ma? Jak to? Ej, faktycznie, tu byli nasi rodzice. Zuzia, gdzie oni się podzieli?
Nie wiem, nie widziałam, żeby gdzieś wychodzili.
Ale zobacz, Ercio, tutaj leży jakaś kartka.
O, faktycznie, coś jest. Co jest tu napisane?
Znajdźcie nas, jeśli mo...
Dawaj tu, Zuzia, ty w ogóle nie umiesz czytać. Znajdźcie nas, jeśli możecie. To jest wiadomość od tych elfów, nie no, my w życiu ich nie znajdziemy.
Myślcie pozytywnie, może się uda.
Miasto Brookhaven jest wielkie, a oni mogą być wszędzie. Nie wiadomo, gdzie poszli, nie wiem, no to spróbujmy ich jakoś znaleźć, ale nie, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe.
Znaleźliśmy ich raz, to znajdziemy też drugi. Okej, przyszła pora na wielki moment. To jest ta chwila. Mikołaj Morderca był tutaj ukryty przez cały rok. Przyszła pora, żeby go wreszcie uwolnić. Mam nadzieję, że się obudzi. Okej, zróbmy to. Zróbmy to tak, jak należy. Nie otwierać. No to chyba musimy złamać tą zasadę. A, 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 o, jak śmiesz. Jak śmiesz mnie wybudzać z mojego snu. Kto śmiał?
Ja, panie Mikołaju morderco.
Jak śmiesz? Po co mnie wybudzasz?
Jest grudzień, a my wykonujemy plan zniszczenia świąt. Niestety znowu nam się nie udaje. Znowu przeszkadza nam ta głupia rodzinka.
Ach, mówiłem wam, że ja się nimi nie zajmuję. Są za sprytni, za szybcy, zbyt mądrzy, za odważni. Odpuściłem sobie już. Pogodziłem się z tym, że nie dam rady ich pokonać. Dlaczego mnie więc wybudziłeś? Mikołaju morderco, do Brookhaven nawet specjalnie przyleciał święty Mikołaj. Teraz z nimi współpracuje.
Słucham?
Co on tutaj robi? Czego on tu chce? Czego on tu szuka?
To mój odwieczny wróg. Zawsze chciałem go zniszczyć, ale nigdy nie było na to okazji. Ja go nienawidzę.
Więc teraz masz dobry moment, aby to zrobić. Możemy go zniszczyć. Razem.
Okej, pora wziąć sprawę w swoje własne ręce.
Chodźmy do domku, przywitaj mnie z innymi elfami. One się już nie mogą doczekać. Mają nadzieję, że uda nam się razem rozwalić te święta. Elfy, elfy, patrzcie, kto wrócił!
Jest! Jesteśmy teraz pewni wygranej! Mikołaj Morderca wrócił! Tak, wreszcie! Damy radę teraz pokonać świętego Mikołaja! Koniec świąt! Koniec świąt! Koniec świąt!
Cisza! Najpierw ogarnijmy ten dom. Jak święty Mikołaj z tą całą rodzinką przyjdą do domu w takim stanie, to zniszczą nas w pięć minut. Panie Mikołaju morderco, a co mamy zrobić z rodzicami tych gówniaków? Rodzice tych małych smrodów tutaj są? Zuzi i Ercia? Tak, dokładnie są tutaj, porwaliśmy ich.
To bardzo dobra informacja. Trzymajcie ich przywiązanych koło pieca.
Dobra, no to pora rozłożyć siatki, bronie, musimy być na nich gotowi to jak najbardziej. Dobra, ja się zajmę ogrodzeniem, zrobimy z tego domu fortecę. Nie ma szans, że go tutaj podbiją. I bardzo dobrze, tak ma właśnie być. Ja tutaj dodam jakieś bronie, amunicję. Aha, oni na pewno będą bardzo dobrze przygotowani. Działajmy, działajmy, nie ociągajmy się. Dobrze, dobrze, działajcie elfy, działajcie. Zakładam, że ten Mikołaj jest bardzo dobrze gotowy, musimy być lepiej uzbrojeni. Ja rozstawię tutaj takie prezenty bomby, jeśli ich dotkną, to od razu wybuchną. Bardzo dobrze, to ma się rozumieć. Takie pułapki to mi się podobają. Dobra, postawiłem tutaj laserki, teraz tym bardziej powinni przejść.
Zaczyna to wyglądać coraz lepiej, ten głupi Mikołaj nawet się tutaj nie dostanie. Ja tutaj postawię ciasteczka z trutką, może te dzieciaki się nabiorą i je po prostu zjedzą. Te dzieci nie są głupie, na pewno je zjedzą, prędzej któryś z nas je zje. Spokojnie szefie, nic nie odwalimy, będzie dobrze. Okej, a więc aby podbić naszą fortecę, najpierw będę musieli przejść przez prezenty bomby. Następnie ominąć tą wielką siatkę kolczastą, te lasery z bombami, te kartony, te bronie, całą masę elfów, która tutaj będzie stała oraz ten wielki mur z prezentów. Nie ma szans, że się dostaną i odbiją tych rodziców. A w tym miejscu będzie stał święty Mikołaj Morderca i rozwali wszystkich, którzy się tylko tutaj zbliżą. Myślicie, że jesteśmy odpowiednio gotowi? Oni mogą się przygotować dużo lepiej niż my. Słuchajcie, wiem gdzie są te elfy, jest ich naprawdę pełno, chyba z trzydziestu.
Ilu? O mój Boże, przecież my ich nie powstrzymamy!
Mają domek w górze, bardzo chroniony, ciężko będzie go podbić.
No to jak się szykujemy?
Nie wiem, jedyne co wiem to, że odbijamy waszych rodziców, pozbywamy się wszystkich elfów i po temacie. Muszę szybko zdążyć, żeby dostarczyć prezenty dla dzieci.
No dobra, ale jaki plan dokładnie?
Ach, pamiętacie jak wam mówiłem o moim śmierdzącym planie?
No, coś takiego było, pamiętam.
Będę latał nad ich domem saniami z reniferami, a tak się składa, że renifery muszą dość sporo z siebie wyrzucić. O, właśnie jeden już nie wytrzymał. Rudolfie, wytrzymaj jeszcze chwilę. Za chwilę będziemy potrzebowali tego dużo więcej.
O fuj, ale to jest obrzydliwe!
No fajnie, tylko my też tam będziemy, żeby one nie trafiły w nas.
No to musicie uważać, dzieciaki, nic innego nie wymyślę. Oprócz tego otrzymajcie to.
Wyrzutnia jajek? Po co nam to niby? To nie jest czasem wielkanocne, a nie bożonarodzeniowe?
No jak to wielkanocne, a przecież w sałatce jarzynowej się daje jajka.
Nie no, święty Mikołaju, ja nie chcę cię obrażać, ale wydaje mi się, że ten pomysł nie wypali. Oni mają pełno broni, a my wyrzutnie jajek.
Spokojnie, spokojnie, ja mam plan. Gdy elfy mnie zobaczą, to na pewno wrócą na moją stronę. Te jajka to tylko tak, żeby ich nastraszyć. To co, lecimy?
Obyśmy tego nie żałowali.
Dobra, jesteście gotowi? Ja idę od góry.
Tak, jesteśmy gotowi, Mikołaju, lecisz!
No to jazda!
Dawaj, Ercio, dawaj, oni już rzucają ścieżkami!
Wiesz co, Zuzia, śnieżki to nie jest nasz największy problem, zobacz tutaj!
<laughs> W końcu się na was zemszczę za te dwa lata! To jest w końcu dzień, w którym całe święta znikną!
Mikołaj morderca? On powrócił?
Na to wygląda, Zuzia, co robimy?
No jak to co? Lecimy na nich, Ercio!
Jajkami? Przecież nie mamy szans, zobacz jak oni są... O nie, no wszyscy jajka nawet nie dolatują!
Strzelamy, strzelamy, jazda z nimi, jazda! <laughs> Haha, tak, dokładnie! Jazda, jazda, rozwalamy ich!
Zuzia, padnij, chowa się za prezentami!
Już, już, Ercio, o Boże, to jest straszne!
Dawaj w nich tymi jajkami, co to jest w ogóle?
Nie tak prędko, dzieciaki! Ła, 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 ha, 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 ha. Rozwalę was!
Zuzia, uważaj, uważaj, chowaj się za prezentem!
O Boże, ten prezent to jakaś bomba, one wybuchają!
Uważaj, Zuzia, rozstawili jakieś pułapki, kolejny!
Mikołaju, Mikołaju, potrzebujemy twojego wsparcia z góry! Nie wiedzieliśmy, że to jest Mikołaj morderca, on strzela z jakiejś wyrzutni, zobacz!
Widzę, widzę, do dzieła reniferki, róbcie to, co do was należy! Ła, nie mogę ich w ogóle trafić! E, a to co?
O co chodzi? Co ja mam na głowie? <laughs> Hahaha, podziękuj reniferom! Wesołych świąt od świętego Mikołaja! <laughs> Haha! Te renifery zrobiły na mnie kupę z góry! Mikołaju, one zrobiły kupę na cały dom!
Nienawidzę tego świętego Mikołaja! Rozprawić się z nimi! Dobra, dawaj Zuzia, ja tu mam coś lepszego! Strzelajmy się, strzelajmy!
A, dawaj, dawaj!
Nie, wszystko wybucha! O Boże, Zuzia, gdzie ty jesteś?
Ercio, zaczyna być naprawdę grubo, nie wiem, czy my sobie damy radę.
Pamiętasz, co mówił Mikołaj? Zuzia, damy radę, musimy w siebie wierzyć!
Dawaj, dawaj, musi nam się udać, musi nam się udać.
O, dostałem kulkę! Nie, przyjacielu! On nie żyje! Mikołaju, straciliśmy jednego elfa! O, o, muszę rozwalić te dzieciaki!
Dawaj, Ercio, dawaj, Ercio, trafiłeś jednego.
A, ja też dostałem! Mikołaju, tracimy ludzi! Dlaczego te dzieciaki nas pokonują? I gdzie w ogóle macie świętego Mikołaja, co? Nie pomaga wam? Tak, jesteś tego pewien? No to zobacz teraz! Bomba! Ej, rozwalają nam dom! Mikołaju morderco, musimy się stąd ewakuować, dom się pali! O nie, tego już za dużo. Za dużo już widziałem i usłyszałem. Pora ich rozwalić ostatecznie.
A, a masz, a masz!
Ej, on strzela do mojej sań, dzieciaki, pomóżcie!
Ej, Zuzia, Mikołaj potrzebuje pomocy! Strzelaj, strzelaj!
No właśnie widzę, o nie, chyba nie jest dobrze.
Mayday, mayday, spadam! Ach, nie dam rady tego utrzymać, rozbiję się! Ach, pali się, pali się! Ha, mamy was, złapaliśmy!
Nie, puśćcie nas, święty Mikołaj potrzebuje pomocy!
Ha, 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 ha. Chyba się właśnie udało to, co planowaliśmy od dawna. O, o, jestem ranny, ciężko ranny.
O, no to może ja ci pomogę, co? A, a, a masz, a masz, a masz!
A, nie bij, proszę cię, zostaw mnie już.
Nie, święty Mikołaj, tylko nie to!
A masz, a masz, a masz!
Czemu mi to robisz?
Nienawidzę świąt. Święta nie mogą się odbywać, póki ja żyję.
Chciałem tylko, aby dzieci miały super wspomnienia z tego pięknego czasu. Robiłem to z dobrego serca.
<laughs> Dobrego serca. Oto twoje dobre serce. Już nie bije.
A, puszczaj nas! A, a, a masz! Ty też, a masz, a masz! A, a, kto jeszcze chce? Ty też, a masz! A, a, bardzo dobrze, bardzo tak dobrze, lecimy uratować świętego Mikołaja! Patrz, Mikołaj morderca ucieka! Musimy go chyba złapać!
Czekaj, Ercio, pomóżmy najpierw Mikołajowi. On żyje?
Nie wiem. Mikołaju, żyjesz? Halo! Mikołaju, co z tobą? Halo! Ech, Zuzia, on nie oddycha! Ech, ja nie wiem, co robić, co robić?
Ercio, święty Mikołaj chyba nie żyje.